Dobra, cześć, siemano, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy 2 września, początek roku szkolnego 2019-2020 rozpoczęty. No i tak, część osób pytała się, jakie maszyny mam i znaczy jaki park maszynowy, z czym pracuję samuś, jakie plusy, minusy przez już roczek użytkowania, nim czym się zajmujemy, to sprzedażą jaj. O, tu jest kaczor. No i tak, jeśli ktoś chce pomidory, to pisać mi na PW albo w komentarzu, chce pomidory kupić. Mamy, tu są pomidory od zarąbania, tu, jeszcze na polu, no i tu. No i dobra, zaczynamy, może sobie zaczniemy od uprawy. Mamy tak, agregat, znaczy mój gruber, że tak powiem. Mamy tutaj 2,10, 2,10 metra. Z tyłu mamy wał dorobiony. Znaczy wał miał być tak, miał być w ogóle inaczej zrobiony, bo było jeszcze wszystko robione pod ten ciągnik, który miał niby 19 koni, a wyszło, że miał 10 koni. Tak żeby był trochę słabszy od Samusia. Samuś ma do 20 może mieć, bo jest skrzynia od malucha włożona. Tu miały iść, tu tak jak widzicie mieli iść te zęby, ale potem tata mówi, zrobimy sobie agregat, no i tak powstał. Jak widzicie 6 łap, jeszcze powinny przyjść tu 2, to by lepiej to robiło, ale jest dobrze. Musimy coś dać teraz Samusi, żeby podniósł ładnie i podczas jazdy nie uciekał ten kultywator, bo strasznie ucieka. To tu mamy przyspawane, bo uciekał wał. Wał to jest strunowy pewnie. Jak nie, to poprawcie mnie w komentarzach. O. Wózek musi być, brony trójki, dwie mniejsze, jedna większa, taka ciężejsza. Wał. Wał to jest taki tam ala coś, znaczy kład z tym jeździł. Miałem takiego kłada, gdzieś tam może wam tu wstawię zdjęcie, jak on wygląda. No i z tym to ładnie szedł. Taki o. W środku mamy, nasypałem sobie tego, trochę tego, takie tam do opieraczowania, coś takiego musi być. Mamy tak, beczka 1000 litrów.
Musimy tylko zrobić jeszcze oś, żeby było, żeby 1000 litrów i wzmocnić trochę zaczep, bo wiadomo, no 1000 litrów to już jest tona, plus 50 kilo waży sama beczka. Także no tona 56 jak najbardziej tu jest. No trochę tam wózek jeszcze trochę, ale to tam gdzieś no tak około 1100, no niech będzie już. Pług na sprzedaż pójdzie. Jednoskibowy, taki tam zrobiony pod grawelusia kiedyś był. No ale niestety graweluś okazał się taką lipą, że daj to spokój. Mamy tutaj, jak widzicie, redło 80 koni. Tam był vlog, gdzie podałem, że ma 60 lat, a ma 80, o 20 ten. To redło pamięta jeszcze czasy, gdy moi dziadkowie, to jeszcze kiedyś tam mi babcia opowiadała, że miała takiego siwka, no to był taki starszy koń, który po prostu no ciągnął to redło. No i z tym redłem no dosyć ładnie się, znaczy ten, przyszedł Gaweruś, to już też już nie chciał iść z tym Gaweruś, to w ogóle był taki łoja pierdziele. Samuś, no oczywiście jest już lepszy. Tylko szkoda, że nie ma tego podnośnika. Coś tam się zrobi, to tam, o, z tą beczką jeździł Gaweruś, to już tu wchodzi 200 litrów, teraz zrobiliśmy sobie na wodę. I też nie dawał sobie rady. Samuś to tam idzie z tym, nawet tego nie czuję. Tutaj mamy makerę do redlic, znaczy do redlic, do siewu po prostu, tam buraków tych wszystkich. Odstępy są jakie są, nie patrzcie na to, jeszcze siewnik by się przydał. Może Samuś coś będzie targał. No i tu mamy pielnik 3 zębowy, zwykły, konny. Chcemy zrobić coś do samusia. No i tak by to wyglądało jeszcze może, o, wam tu przerzucę go, żebyście lepiej widzieli. Fajnie się go pcha nawet. Ciężki nie jest, także jest dobrze. Wózki i taczki no, muszą być jak w każdym gospodarstwie. W szpadle to wszystko to musi być. No i tu mamy zaczepienie do brom. Jak widzicie. Po bokach przychodzą te mniejsze, co tam widzieliście. I większe przychodzi w środek. No i mamy naszą gwiazdę, którą, no powiem wam, polubiliście nawet go. Nie spodziewałem się, że tak się będziecie o niego pytać. Blacha jest zdjęta, bo za ciepło było i po prostu Po prostu ten. Po prostu jest zdjęta, o. <laughs> Lusterko muszę wymienić. Przyjdą takie od ciągnika, jak wiecie, są takie wysuwane. Takie coś ala ciężarówka, ala nie ciężarówka. A plus jest to, że jest kabina, czyli mogę robić w deszczu, nie zmoknę, tak? Chociaż deszczu on tak nic nie robi, tylko wyłoży gnojówkę. Ale to tam. Podoba mi się to, że są światła, wszystko, normalnie, no jak ciągnik, nie? Mamy wycieraczkę. No i tak, teraz może na minus, na pewno wkurza mnie to, że jest z tyłu silnik i po prostu, o, tu wjechał. I po prostu jest większy hałas w kabinie. Jeszcze jak włączę radio, ja powiem wam, czy by tu radio weszło. No, radio by weszło, ale to bym musiał jeszcze tu... Patrzcie, coś wam pokażę. Tu chcemy zrobić, znaczy już mamy zrobione, teraz by się przydały takie grube płaskowniki, żeby tam agregat cały podniósł. Do tej tu, no trochę by podniósł. Chodzi o to, żeby tata nie szedł za mną i go targał, bo to jest, no wiecie, potem to wychodzi. A teraz się, jak jest skos, jak nie wiem co, ja by nie, ta kabina to była robiona do odpierdziel. I teraz tak, żeby to tu wyprostować, to bym musiał to tu wyprostować i dać większą blachę, żeby to wyglądało, nie? To się da zrobić. Na pewno do pomalowania jest, bo jak widzicie, tu, wszędzie. No i jeszcze jedną lampę, bo wygląda jak skośnooki. <laughs> No. Ale tak to cały rok bez awarii, bez niczego. Wiadomo, sprzęgło, no sprzęgło. Sprzęgła, jak czytałem w tych silnikach WS-owskich 175 to jest katorga. Nawet mam jawkę 50, to też to sprzęgło od 5 dala. Także, ale to jest prawdopodobnie linka do niczego już jest tego. O, tu jest blacha od Samusia z tyłu. No. Także mówię, trochę poszerzyć tą kabinę i będzie ideolo. Myślę, że to by było na tyle w tym vlogu. Także trzymajcie się do kolejnych. Mam nadzieję, że to co powiedziałem, to powiedziałem. Jak nie, to piszcie w komentarzach propozycje do kolejnego vloga, co nie dopowiedziałem. Także trzymajcie się, cześć.